Cześć, witajcie na moim kanale. Chciałem Wam troszeczkę opowiedzieć o pewnych rzeczach dotyczących Yamahy T Z R. Od tygodnia jestem szczęśliwym posiadaczem, no czy szczęśliwym to zaraz się okaże. Natomiast chciałem Wam pokazać, jak to mniej więcej bywa ze sprzedającymi, którzy mówią, że jest wszystko ok, jest do jazdy, a jeżeli coś nie działa, no to faktycznie musicie sami to wychwycić. Oczywiście motorek kupiłem e, i wracałem na kołach, e, a że to nie było zbyt blisko, bo jakieś dziewięćdziesiąt kilometrów, e, jechał całkiem dobrze, mimo że temperatura no, nie była zbyt sprzyjająca, ale jako że Yamaha T Z R posiada chłodnicę i ta chłodnica była sprawna, a cały czas nawet jest, e, no to nie odczuwał też tej temperatury. Wracając oczywiście robiłem sobie kilka przerw piętnastominutowych, żeby też go nie zajechać. Wybrałem się na przejażdżkę trzydziestokilometrową. Wszystko było ładnie, pięknie, natomiast po powrocie już, czyli zostało mi jakieś trzy cztery kilometry do domu, było coś takiego jak nagły, nagła strata mocy i mm, duszenie go. Gdy zjechałem na jakiś parking pobliski, e, ona zgasła, a ja tak naprawdę nie wiedziałem do końca, o co chodzi. A chodziło głównie, że no nie miała mocy, już nie mogła odpalić. Odpaliła oczywiście z popychu, e, no ale no jakoś oczywiście dojechałem. Później się okazało, że problemem nie był układ zapłonowy, jak tutaj widzicie. Świeca, to jest akurat stara świeca, na którą nakręciłem już kapturek. Ona akurat jest trochę, <laughs> jakby to powiedzieć, plastyczna. Musiała naprawdę dużo przejechać. Fajka tak samo została wymieniona na N G K. To jest akurat jakiś zamiennik. W ogóle nie wiem. Filtr paliwa również. Myślałem, że dlatego nie leci, nie dostaje paliwa. No ale oczywiście problemu z bakiem jako takim nie było. Powodem właśnie był, było to. Czyli tutaj mamy tłok, jak widzicie, jest bardzo uszkodzony. No, widać, że dostał i to poważnie. Powodem było łożysko igiełkowe. Ktoś kiedyś wymieniał cylinder i tak naprawdę okazało się, że nie wymienił łożyska igiełkowego. To łożysko rozleciało się w drobny mak, czego powodem był właśnie tłok w takim stanie.
Zresztą głowica nie jest trochę wcale lepszym, możecie sobie to zobaczyć. No też, też oberwała. Natomiast myślę, że gdyby ktoś chciał, to jeszcze, no, jeszcze by do czegoś mogła posłużyć. Natomiast ja na przykład już tego nie potrzebuję. Zamówiłem sobie nowy zestaw. Cylinder jest w dużo lepszym stanie. Natomiast cylinder najlepiej oddać do szlifu, tak samo jak ja to zrobiłem, a później dobrać sobie tam odpowiedni tłok. Więc no, przestrzegam Was przed tym, że no, możecie stać się posiadaczami czegoś dobrego, natomiast ktoś wszystko może zrobić, ale nieumiejętnie i tak naprawdę rzeczy, które są tak tanie, bo no, dajmy na to, że trzydzieści złotych dacie za odpowiednie jakieś łożysko, e, owszem, lepiej zainwestować e, na przykład e, osiemdziesiąt sto złotych e, za coś, co będzie jeszcze lepsze, natomiast no, nie rozsypie się w drobny mak i nie zrobi czegoś takiego. Także mm, możecie sobie wchodzić na mój kanał, ja będę sobie tak sukcesywnie dodawać filmiki z naprawy, ewentualnie może później z jazdy. Także trzymajcie się ciepło, cześć! Oczywiście pamiętajcie też o pewnej rzeczy, że powodem tego, że Yamaha nie trzyma wolnych obrotów, nie jest to, jak sprzedający też twierdzi, sprzęgło. Sprzęgło nie ma nic do rzeczy, jeżeli jest Yamaha na luzie. Regulacja gaźnika no dużo pomoże, ale na pewno nie w tym przypadku. Nie w przypadku tłoka.